Wyobraź sobie noc na Podlasiu. Wiatr wygina trawy jak palce ściskające różaniec, a z lasu płynie szept, który jest jednocześnie modlitwą i przekleństwem. Mówiły o nich szeptuchy, kobiety, które z chleba i soli robiły tarcze przeciw chorobie, a z trzech cichych słów wykuwały miecz na zły los. To nie będzie akademicka gawęda, tylko historia, w której wiejska chata styka się z królewską komnatą, a dym z jałowca miesza się z zapachem purpury. Zaczyna się od lęku. Dawno temu, gdy lekarzy było niewielu, a chorób tyle co kamieni na polnych drogach, ludzie szukali tych, co umieją powiedzieć na ból. Szeptucha nie robiła hałasu, siadała naprzeciw, brała twoją dłoń, patrzyła w bruzdy skóry i oczy po bezsennej nocy, potem pochylała głowę i mówiła przez chleb, przez wełnę, przez liść. W jej ustach słowa nie były dźwiękiem, tylko czynem. Mówiła, idź precz, i coś odchodziło. Mówiła, bądź spokojny, i krew przestawała huczeć w skroniach. I teraz najważniejsze, to nie jest wyłącznie opowieść o wsi. Wieści mają długie nogi. Jeżeli na skraju puszczy ktoś wstał z łoża po szeptach, to echo tego cudu wędrowało dalej, do dworów, gdzie płacz dzieci królewskich brzmiał tak samo jak płacz dzieci chłopskich. Podlasie stało na przecięciu dróg, modlitwy i zwyczaju, kościoła i cerkwi, święconej wody i leśnego strumyka. Szeptucha ustawiała się dokładnie w pół drogi, jedna ręka na ikonie, druga na misce z wodą, a w ustach formuła, którą wzięła z katechizmu i z babcinej pamięci. I tu pierwszy zgrzyt, pierwszy mikrogach. Jak to możliwe, że leczyły i kleły? W podlaskiej mowie przekląć znaczy często przeciwkląć chorobie, związać ją słowem jak wilka łańcuchem. Ale są też opowieści mroczne, o spojrzeniu, które suszy mleko w krowie, o słowie, które gasi plon. Granica jest cienka jak włos i właśnie dlatego ta historia ma ogień, bo gdy szept ma moc, to kusi i ratuje jednocześnie. A teraz zobacz ten obraz. Rezydencja z wysokimi oknami, kobierce, herby, srebrne lichtarze i nagle w progu cień w chuście. Wiejska uzdrowicielka wchodzi tak, jak wchodzi deszcz w lipcowy upał, bez zapowiedzi, ale każdy wie, że tego trzeba. Przywieziono ją boczną bramą, żeby nikt nie widział, bo duma dworu nie lubi przyznawać się do lęku.
A jednak duma milknie, kiedy choroba wraca jak nieproszony gość. Szeptucha rozkłada na stole chleb i sól, prosi o wodę, koniecznie świeżą, najlepiej święconą, najlepiej zebraną z trzech domów i o jałowiec do okadzania. Kładzie rozżarzony węgielek do miski, nasłuchuje trzasków, jakby czytała z małej księgi, której nie wydrukowano nigdy na żadnej prasie. Potem zaczyna mówić: ogień odejdź, chłód przynieś ulgę, krew niech płynie jak trzeba, niech nie stoi, niech nie spada, niech wstanie. W komnacie robi się cisza taka, że słychać własne serce. I wtedy dzieje się coś, co dwór pamięta latami. Ulga przychodzi powoli, ale jednak przychodzi. Czy to cud, czy autosugestia, czy zrządzenie losu? Dla tych ludzi nie ma znaczenia nazwa, liczy się oddech, który wreszcie nie boli. A jednak każdy dar ma cień, bo jeśli potrafi dać, to czy potrafi też zabrać? W kronikach ludowej pamięci krąży historia o królewskim gońcu, który nie zapłacił za ratunek. Koń mu padł w połowie drogi, a na progu rezydencji potknął się tak nieszczęśliwie, że do dziś w kamieniu podobno widać rysę po tamtym upadku. Prawda czy legenda, nie wiemy, ale wiemy, jak rosną opowieści, karmią się strachem. I właśnie ten strach, wymieszany z wdzięcznością, otwiera drzwi do największej sceny tej historii. Noc przed wyprawą, gdy król nie śpi, a za drzwiami w ciemności ktoś układa sól w trzy linie, kreśli krzyż powietrzem i szeptem wiąże los, by wróg minął drogę pana. Czy wolno? Czy to grzech? Czy to ratunek? Odpowiedź przyjdzie o świcie, kiedy zabrzmią trąby. Ale zanim zabrzmią, wydarzy się coś, co zmieni bieg tej opowieści. Druga część zaczyna się od szeptu, który trafia na mur. Dwór oddycha po cudzie, ale zaraz przyjeżdża ktoś w czarnej sutannie i ktoś z księgą prawa. Padają słowa ciężkie jak kamienie, zabobon, zgoszenie, kara. Szeptucha siedzi spokojnie. Mówi, nie jestem Bogiem, tylko mówię nad wodą to, co wy mówicie nad ołtarzem, żeby było dobrze. I właśnie tu pojawia się pierwszy zwrot. Zamiast procesu jest prośba o dyskrecję. Bo królowie też chorują, a wojny nie czekają, aż ustanie gorączka. W komnatach palą kadzidła, a nocą ktoś cichcem posyła po kobietę z Podlasia. Uważaj teraz. Kiedy moc wchodzi do pałacu, zmienia się jej cena. Na wsi płaciło się jajami, miodem, słowem dziękuję. Na dworze płaci się lojalnością. Kto ma słowo, ten bywa wciągany w grę większą niż zdrowie.
Szeptucha prosi o wodę zebraną o świcie, o garść soli, o gałązkę jałowca i o chwilę ciszy. Ale ktoś szepcze jej do ucha: powiedz też, jak minąć wroga, kogo ożenić, komu zaufać. I tu drugi mikrogach. Granica przesuwa się niepostrzeżenie. Z ulecz na przypraw los. Z ratunku na wpływ. Podlasie zna takie opowieści. W Supraślu mówią o kobiecie, która przed bitwą rzucała słowa, żeby błoto trzymało końskie kopyta nieprzyjaciela. W Tykocinie pamiętają o soli rozsypanej w progu sali narad, żeby zdrada nie weszła. To nie były czarne msze, tylko stare formuły, pół modlitwy, pół zaklęcia, które miały związać strach. Ale strach ma długie pazury, drapie też tych, którzy go karmią. Król słucha i milknie, potem mówi: dobrze, ale nikt ma o tym nie wiedzieć. Szeptucha kiwa głową, wie, że im wyżej, tym ciszej trzeba stawiać kroki. I wtedy następuje scena, której nie zapomniesz. Noc przed wyprawą. W chorągwiach śpi wiatr, po korytarzach idą straże, a w dawnej kaplicy płonie świeca. Szeptucha siada na stopniu, rysuje palcem krzyż w soli, dmucha w wodę, jakby budziła ją ze snu i mówi powoli: niech wróg minie twoją drogę, niech słowo ciężkie jak kamień spadnie na ten kamień, a od ciebie odbije się jak od stali. To nie jest teatr, to jest rytm serca ustawiany na marsz. Rano ruszają. I tu trzeci mikrogach. Zadziałało. Nie tak jak w legendach z fajerwerkami, tylko jak w życiu. Błoto naprawdę chwytało, mgła spadła ciężej niż zwykle, zwiadowca przyszedł z wieścią, że most ocalał mimo deszczu. Czy to przypadek? Czy opatrzność? Czy słowo, które pomogło ludziom stanąć prosto, zanim wyruszyli? Dwór mówi cud, dowódcy mówią szczęście, a ludzie z Podlasia powiedzą słowo znalazło drogę. Ale pamiętaj, za każdym razem, gdy rośnie wdzięczność, rośnie też pokusa. Ktoś na dworze chce więcej. Słyszysz to zdanie? Niech nakaże losowi uderzyć w naszego wroga. I to jest czwarty mikrogach, najgroźniejszy. Słowo, które miało leczyć, ktoś próbuje przerobić na bat. Szeptucha podnosi wzrok. Mówi cicho: ja nie rozkazuję losowi, ja proszę o dobro. I dodaje zdanie, które przepala powietrze. Jeśli skrzywisz słowo, ono wróci. A kiedy wraca, nie wybiera. Wtedy na twarzach dworzan pojawia się cień, bo któż nie bał się wracającego słowa?
Opowieści z Drohiczyna wspominają posła, co kazał związać rywala językiem i sam utracił głos na całe lato. Legenda? Być może. Ale legenda uczy szybko i na zawsze. Teraz przenosimy się z powrotem na Podlasie, bo bez tej ziemi nie zrozumiesz nic. W puszczy, gdzie smolne dymy idą prosto w niebo, szept uchodzi za narzędzie jak sierp czy grabie. Proste, codzienne, potrzebne. Tu się nie czaruje dla popisu, tu się mówi, żeby ktoś wstał z łóżka. Kobiety znają zioła, znają rytm pór roku, wiedzą, kiedy woda ma największą moc, o świcie, w wigilię świąt, w ciszy po deszczu. Potrafią odczarować lęk dziecka i upór dorosłego. Nie zastępują lekarza, ale potrafią sprawić, że człowiek wraca do siebie. I to właśnie ten fundament sprawia, że szept nie rozpada się na dworze jak szkło. Kiedy szeptucha idzie przez bramę pałacu, niesie ze sobą nie tajemnicę z księgi, tylko pamięć o tym, że dobro to czyn prosty i wymagający. I teraz piąty mikrogach. W pałacu pojawia się ktoś, kto nienawidzi tego, czego nie kontroluje. Urzędnik, dworski kaznodzieja, człowiek od regulaminów. Mówi: koniec z tym. A jednak tego samego wieczoru puka w boczne drzwi, gdy jego własne dziecko dostaje gorączką, której nie umią zbić ani bańki, ani zioła, ani prośby. Szeptucha przychodzi bez słów triumfu. Kładzie chleb, sól, jałowiec, mówi, żeby strach wyszedł oknem, żeby noc się wyspała, żeby poranek przyszedł jak trzeba. I przychodzi. I po raz pierwszy człowiek od regulaminów milknie. A ty pamiętaj ten obraz, bo z niego będzie zrobiona kulminacja trzeciej części. Zanim tam wejdziemy, ostatnia scena dzisiejszej odsłony. Święta Góra Grabarka w sierpniu. Tłum, krzyże, świece. Wśród pielgrzymów idzie staruszka w chuście. Nikt nie wie, że to ona ratowała królewskie dzieci i prostych ludzi. Siada na skraju, dotyka drewna, szeptem dziękuje nie za moc, tylko za to, że słowo bywa wysłuchane, gdy nie chce ranić. A ty zadaj sobie pytanie, co się stanie, kiedy ktoś spróbuje jednak użyć szeptu jak noża? Bo taka prośba już padła i właśnie wraca jak bumerang. I w tym miejscu kończymy drugą część, przed drzwiami komnaty, gdzie za chwilę rozstrzygnie się, czy słowo może ochronić króla, jeśli król sam przekroczy granicę, której nie wolno dotykać.
Trzecia część zaczyna się, gdy drzwi komnaty zamykają się bezgłośnie jak wieko skrzyni i zostajemy tylko my, król, szeptucha i zdanie, którego nie wolno było wypowiedzieć. Każ mu upaść, każ mu zamilknąć, każ losowi skręcić w stronę, która pasuje koronie. Słowo zawisa w powietrzu jak dym, który nie znajduje komina. Szeptucha prostuje plecy, jej dłonie drżą nie ze strachu, tylko z ciężaru decyzji. Mówi cicho, nie skrzywię słowa, które ma leczyć. Ale król jest z krwi i kości, a na jego barkach leży ciężar państwa i lęk, że jutro może nie mieć już komu powierzyć sztandaru. Rozkaz wisi między nimi jak stal. Wtedy dzieje się coś, co pamięta się przez całe życie. Stara kobieta podchodzi do okna, uchyla je na szerokość dłoni i wypuszcza w noc garść soli, jakby oddawała strach ziemi. Potem wraca, kładzie chleb na stół i mówi formułę, która jest równocześnie modlitwą i przestrogą. Niech złem rzucone słowo zawróci do ściany, która je wydała. Niech dobro znajdzie drogę, a co ma ranić, niech utraci ostrze. Król milczy. Grają w to moment, kiedy fortuny ważą się jak pióra i kamienie. Nad ranem przynoszą wieści, nieprzyjaciel wszedł w mgłę i minął zasadzki, ale jego własne kopyta wpadły w glinę o mile za daleko, by zdążyć na czas. Bitwa przestaje być rzezią, staje się szarpaniną losu, w której ocaleni wracają połamani, ale żywi. Dwór mówi zwycięstwo połowiczne, szeptucha mówi wystarczy, że nie ma krwi ponad miarę. I wtedy spada prawdziwy piorun, nie z nieba, tylko z serca. Urzędnik, ten od regulaminów, próbuje wymusić na niej przysięgę posłuszeństwa, że odtąd będzie mówiła nie nad wodą, tylko wedle rozkazu. Odpowiada, słowo nie ma hetmana. Gdy próbujesz nim rządzić, odwróci się i zostaniesz sam. Zagraża jej wygnaniem, a jednak tego samego wieczoru stoi pod jej chatą, bo dziecko znów gorączkuje. I znowu te same znaki. Woda z trzech domów, sól w trzech liniach, jałowiec w dymie. I znowu przychodzi ulga, jak świt po długiej nocy. Wtedy człowiek od regulaminów pierwszy raz całuje chleb.
Ta scena jest zwrotem, bo pokazuje, czym naprawdę jest szept. Nie magią przeciw komuś, tylko pamięcią dobra przeciw rozpaczy. Kulminacja przychodzi tydzień później, kiedy król, czy to ze wstydu, czy z mądrości, wzywa szeptuchę już nie nocą, lecz za dnia. Dziękuję. Nie złotem, nie ziemią, tylko zdaniem, którego nikt się nie spodziewa. Niech to, co działa dla życia, nigdy nie stanie się bronią. Na Podlasiu mówią, że wtedy jałowiec zapachniał jak nigdy, a woda w misce zadrżała sama z siebie. Czy to cud? A może po prostu chwila, w której władza nauczyła się milczeć? Koniec tej opowieści jest spokojny jak oddech po długim biegu. Szeptucha wraca do lasu, do chaty z wyblakłą firanką. Ludzie przychodzą z tym, z czym zawsze przychodzili, z bólem pleców, z niespokojnym snem, z sercem, które nie umie przestać bić z lęku. Królewskie komnaty gaszą świece i uczą się nowych modlitw, krótszych, pokornych. A gdzieś w pamięci kraju zostaje zasada prosta jak drewno krzyża na Grabarce. Słowo jest narzędziem, nie batem. Można nim zranić, ale można też otworzyć drzwi, przez które wraca człowiek. Dlatego, gdy zapytasz dziś starą kobietę pod lasem, czy kleła i leczyła królów, odpowie: leczyłam, a klątwą wiązałam tylko to, co raniło. Reszta to wasze historie. I może właśnie tak trzeba je opowiadać, bez fajerwerków, z prawdą, że nadzieja to najstarsza medycyna, a szept bywa mocniejszy niż rozkaz. Przypadek czy przekleństwo? A może lekcja, że kiedy słowo wybiera stronę życia, wojna w człowieku cichnie. Dziękuję, że byliście ze mną do końca. Jeśli lubicie takie opowieści z polskiej ziemi, zostawcie subskrypcję, kliknijcie dzwonek i napiszcie w komentarzu, kogo lub co wyszeptać w kolejnym odcinku.